Siema, siema drogi widzu, witam cię w ten piękny, jakże to niedzielny poranek. Poranek czy tam południe, godzina piętnasta, jak co tydzień startujemy z nową dawką naszych, mm, tak powiem, opinii, z którymi nie każdy się zgadza, albo też do końca nie jest przekonany, jak to wygląda i dlaczego tak to działa. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie nowy trend. Tak, nie ma o kim, się doczepimy o stylu, wiadomo, styl jest wolny, każdy ubiera i chodzi się jak chce, ale nie o to w ogóle chodzi. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz opanowała nas epidemia tego słowa na K, za które YouTube banuje filmy, kanały. Jak wiemy, ludziom się nudzi w domach. A jak wiemy, jeżeli się komuś nudzi, to wtedy wymyśla głupie rzeczy. Sprawa wygląda rzecz jasno tak. Kiedyś, jakieś tak, nie wiem, osiem lat temu może, może nawet nie, ale na około osiem lat temu był trend na tak zwane grzyweczki. Później, jak YouTube trochę już był większy, ludzie zaczęli tworzyć na tym YouTubie, tak bardziej to było pokazywane i trafiało to do większego grona, a mianowicie chodzi mi tutaj o rozprzestrzenianie się YouTuberów minecraftowych, wtedy weszła w modę postawione te grzyweczki. Wiecie, postawią, a to już chyba YouTuber, coś, wiadomo. Później ludzie mieli to w sumie w dupie, każdy chodził jak chciał i niedawno, o, ja osobiście byłem zarośnięty cały czas i niedawno postanowiłem ściąć włosy, no i po prostu było gorąco. Ściąłem włosy i mówię, a sobie obejrzę YouTube, zobaczymy, może jakaś drama, będzie o czym nagrywać. A ku mojemu zaskoczeniu, co ja widzę? Nagle moda, że każdy się goli. No kurwa, no każdy po kolei. Poczciwy Krzychu, Bloński się też ogolił, yy, jak wiemy Meduza był ogolony, nawet Disco Marek się ogolił, tak, o Disco Marka ogolił Karzeł. No, ogolił. Ogólnie to jego dziewczyna, nie wiem czy jest nią naprawdę, czy też nie, ale ona miała go obciąć, coś tam pofarbować, a jak się skończyło, Karzeł został rudy, więc rudy Karzeł postanowił w zemście, znaczy się Marek mu dał. Marek mu dał właśnie, żeby ogolić, ogolić, no o, obciąć powiedzmy i wygląda jak wygląda. Do czego zmierzam? Ludzie po prostu nie mają co robić w domach, epidemia jest, niby teraz jest trochę lepiej, bo lasy zostały otwarte, trzeba chodzić w maseczkach, w sklepach nawet do dwudziestu osób może przebywać. Czy tam od, od dwudziestu, przepraszam, bo w Biedronce to jest jakiś szał zakupowy. Ale do czego zmierzam dalej? Ludzie Idą za głupimi trendami. Oby to nie szło w tym kierunku, że za dwa tygodnie, czy za, nie wiem, za trzy tygodnie, nawet nie wiem, Friza zobaczymy ogolonego, Blowka, chociaż nie wiem, nie przeglądałem kanału Karola, to nie wiem, jak to wygląda, ale miejmy nadzieję, że w tym kierunku to nie pójdzie i po prostu każdy będzie żył swoim życiem. Tak, każdy żył swoim życiem, a ja się wpierdalam w cudze. Kto jak chodzi, jak się strzyże. Never mind. A więc ludzie, nie dążcie za jakimiś głupimi trendami, bądźcie po prostu sobą, jak wam wygodnie. Nie, bo tak robią wszyscy, bo zaraz zobaczymy, nie wiem, ośmioletnie sebiksy pod okami, pod oknami jak zapierdalają z głośnikami. Bądźcie po prostu sobą, dobrze się bawcie i spędzajcie w domu ten przyjemny jak to czas. Drogi mój widzu, jak wiecie, zbliżamy się do sześciuset subskrypcji, na tą, na tą chwilę jest ich pięćset dziewięćdziesiąt kilka, więc proszę cię, zmień ten czerwony przycisk na szary, jebnij czołem o klawiaturę, zostaw mi także łapkę w górę, jakiś fajny komentarz, udostępnij to dla zasięgu, żeby doszło do jak największego grona. Jak wiemy, ostatni freeze, freeze, <laughs> ostatni odcinek z Frizem i Wersow przyjął się najlepiej na tym kanale na razie. Miejmy nadzieję, że z kolejnymi filmikami będzie tak coraz lepiej i nie przedłużając dalej, zostaw łapkę w górę, suba, suba na tym kanale i widzimy się w przyszłym tygodniu o godzinie piętnastej. Jak to mam w zwyczaju, trzymajcie się cieplutko, na razie.